Kalisa bin Sinan Al-Jilani, Wiadomości Westerlund. Rozmawiałyśmy dwa lata temu, gdy zostałaś widmem. Doskonale się prezentowałaś przed kamerą. Masz chwilkę?
Żebyś mogła mnie znowu obsmarować?
Mogą ci nie pasować moje metody, Shepard, ale stoimy po tej samej stronie. Powróciłaś. O tym się mówi. Chcę tylko, żeby inni docenili twoją historię. Informatorzy twierdzą, że podczas bitwy o Cytadelę przebywałaś w prezydium. Od twoich słów zależał przebieg bitwy. Jeśli to prawda, że powiedziałaś admirałowi Hackettowi, żeby porzucił Destiny Ascension, to odpowiadasz za...
Dość mam twoich nieszczerych oskarżeń! Trzeba to było zrobić już za pierwszym razem.
Ty suko! Zadbam, żeby zobaczył to każdy w przymierzu. Sprawdźmy. Nagraliśmy to? Świetnie.